Gdańsk, październik 2012, Farben Lehre, pora na kontrasty. Matka wysyła córkę do psychiatry, robi z niej wariatkę, nie rozumiem takiej matki.
Kasia Dziewicka, Radio Sar. Jesteśmy w klubie Kwadratowa i będziemy rozmawiać z zespołem Farben Lehre, które dzisiaj zagra dla nas koncert. Koncert związany oczywiście z promocją najnowszej płyty pod tytułem Achtung. Chciałabym, żebyście opowiedzieli mi coś o tej płycie, skąd się wzięła nazwa Achtung, no i właściwie do czego ona nawiązuje.
Ojciec kontroluje córki korespondencję, brak zaufania powoduje depresję. Nie martw się mała i posłuchaj wreszcie, los się odmieni, do drzwi zapuka szczęście. Tylko ty i ja, warto siebie sobie dać, tylko ty i ja, za nami cały świat. Tylko ty i ja, warto siebie sobie dać, tylko ty i ja, za nami cały świat.
Czy uważacie tą płytę za najlepszą w waszej dyskografii? Bo bardzo często zespoły tak właśnie mówią, że ostatnia płyta to ta ich najlepsza.
Moim zdaniem jest ona najlepsza dlatego, bo jest najbardziej dojrzała, zróżnicowana, jest klimat zachowany Farben Lehre, jest także dużo różnych fajnych, ciekawych gości. Także dla mnie osobiście ona jest najlepszą płytą w samym dorobku.
A ja powiem inaczej, ja
Nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Słyszałem te słowa, kiedy dzieckiem byłem. Nie martw się mała, poczuj się bezpiecznie. Mówisz i masz, blisko ciebie jestem. Tylko ty i ja, warto siebie sobie dać. Tylko ty i ja, za nami cały świat. Tylko ty i ja, warto siebie sobie dać. Tylko ty i ja, za nami cały świat. Tylko ty i ja, warto siebie sobie dać. Tylko ty i ja, za nami cały świat. Tylko ty i ja, warto siebie sobie dać.
No właśnie, przy tej płycie współpracowaliście z wieloma znanymi polskimi kapelami. Tutaj można wymienić i również muzykami, tak, Pajujo, Enej, tak, osoby z tych zespołów, czy tutaj Kamil Bednarek, obecnie bardzo znany. Czy to jakoś wpłynęło na tą płytę, czy właśnie tutaj chcieliście oddać stery właśnie tym muzykom, nie tylko żeby to było tworzone przez Farben Lehre?
Zostawmy ten zły świat do jasnej cholery, skoro na niebie tylko helikoptery.
My stworzyliśmy album Achtung2012 bez udziału gości. Dopiero później, kiedy powstały kawałki. Dzisiaj na przykład klubie Kwadratowym grając
Jestem jaki jestem.
Jak to jest, że gracie właściwie nieprzerwanie od ponad 25 lat i wciąż macie motywację do tego grania, wciąż bardzo dużo koncertujecie, no i wydajecie nowe płyty? Skąd czerpiecie do tego motywację?
Motywację przede wszystkim czerpiemy z życia, bo jak wiadomo, nie zawsze jest tak kolorowo i staram się pewne rzeczy zauważać, śpiewać o nich, prawdziwie przede wszystkim. Poza tym bardzo, bardzo kochamy grać, robimy to autentycznie. To jest jakby nasza recepta na życie. My się poświęciliśmy muzyce i szczerze to robimy. Kochamy po prostu grać i to nam sprawia przyjemność. Bardzo fajnie, że są odbiorcy i w jakiś sposób nas rozumieją i myślę, że stąd to się bierze. Nie z żadnej rutyny.
Muzyka nie jest jakimś stanku, który się rozciągniemy i wysiadamy, tylko muzyka jest stacją. To pytanie jeszcze bardziej należałoby na przykład zadać Rolling Stonesom. Skąd oni czerpią determinację, bo im to już się poniekąd trochę dziwię, ale jednak dalej, jak się okazuje, grają.
W takim razie, jak oceniacie właśnie tą współczesną polską scenę muzyczną? Czy widzicie jakieś tutaj gwiazdy wschodzące, czy może chcielibyście wskazać jakieś konkretne zespoły?
Wschodem słońca jest u nas o tyle źle, że w piłkę nożną to my dobrze graliśmy w 74 roku, może w 82 w porywach. Teraz, umówmy się, jest dramat w trzech aktach. Z muzykami niestety jest podobnie. Otóż najlepsze, co się wydarzyło na polskiej scenie muzycznej, to są wszystko zespoły wiekowe. Dzisiaj się mówi, że status gwiazdy ma kult, ale z tego co ja wiem, to tam nie grają dwudziestolatkowie. Status gwiazdy ma Hej, z tego co wiem, też tam piętnastolatkowie nie grają. Status gwiazdy ma Koma, też nie są to młodzieniaszki. Owszem, zdarzają się jakieś rodzynki, ale tylko potwierdzające reguły. No, zdarza się taka sytuacja, że w tych nędznych programach telewizyjnych, jakichś tam talent showach i tak dalej, jedna na 1000 postaci jest jakaś godna uwagi i się może uda mu coś przemknąć. Ja na przykład uważam, że taką postacią jest Bednarek. Ale jeżeli chodzi o młode zespoły, co ja mogę polecić? To mogę polecić grać, to po pierwsze, gdzie się da, po drugie, nie patrzeć na to, że jak nie ma kasy, to już nie gram, bo kasa niestety, kasę trzeba sobie wypracować.
Czy kiedykolwiek dostaliście jakiś dziwny prezent od fanów, który może zapadł wam jakoś w pamięć? Czy zdarzyła się jakaś taka dziwna sytuacja z fanami?
Dostaliśmy ten na 20-lecie z forum Farben Lehre. Fajne prezenty, nasze podobizny takie. Teraz mamy powieszone karykatury, no.
Karykatury.
Bardzo fajny, tak, fajny prezent.
I dziękuję za wywiad.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Ten kraj jest chory, ciągle coś mnie boli. Budzę się rano, otwieram oczy z trudem. Nie toleruję cyfrowej kontroli. Idę przed siebie, pozbawiony złudzeń. Achtung, ajajajaj, 2 0 1 2. Achtung, ajajajaj, gdzie ty tam ja?